Zadanie. Ile zapałek potrzeba na zbudowanie n takich kwadratów? Tutaj na naszym przykładzie mamy raz, 2, 3, 4, 5 kwadratów, w których pousuwano wewnętrzne zapałki. Zastanówmy się, jak będzie wyglądał właśnie wzór na n takich kwadratów, który nas informuje, ile trzeba przygotować zapałek, właśnie aby zbudować dowolną ilość takich kwadratów. Zacznijmy od jednego kwadratu. Jeden kwadrat budujemy w ten sposób. Mamy początkowe i końcowe zapałki i oczywiście górne zapałki. Zauważ, że początkowe zapałki są zawsze dwie, zarówno w przykładzie, który dałem tu na samym początku, jak i w tym oto kwadracie. Czyli mamy dwie zapałki rozpoczynającą i kończącą oraz dwie zapałki górną i dolną, czyli razem 4. Zauważ, co się stanie, gdy wezmę dwa kwadraty. Mam dwie zapałki, jedną rozpoczynającą figurę, druga kończy figurę, to są te dwie. I mam oczywiście 2 razy 2, czyli dwie górne zapałki i dwie dolne. I zauważ, mam dwie zapałki boczne, jedna zaczyna, druga kończy figurę. I mam dwa razy więcej zapałek niż kwadratów. Tu mam dwa kwadraty, raz i dwa. I zauważ, mamy zapałkę na górze i na dole, tutaj też na górze i na dole, czyli mamy 2 razy 2, razem 6 zapałek. Zerknijmy, co się stanie, gdy będziemy mieć 3 kwadraty. Mamy znowu dwie zapałki, rozpoczynającą i kończącą figurę oraz po dwie zapałki na każdy kolejny kwadrat, który jest wewnątrz tej figury. Jeszcze raz, zauważ, mamy dwie zapałki, lewą i prawą, to są te dwie, i 2 razy 3, czyli 2 razy ilość kwadratów wewnątrz tej figury. Po wykonaniu rachunków otrzymujemy 8. Zerknijmy jeszcze na kolejną figurę. Tutaj będziemy mieć 4 kwadraty. Mamy znowu dwie zapałki, lewą i prawą, i tyle dwójek zapałek, co kwadratów, czyli mamy 4 dwójki zapałek. Jeszcze raz, dwie zapałki, rozpoczynająca i kończąca figurę oraz 2 razy 4, czyli na każdy kwadrat mamy dwie zapałki, górną i dolną. No i ostatni przykład. Tym razem mamy 5 kwadratów i myślę, że już będziesz wiedział, jak będzie wyglądał ten wzór. Mamy dwie zapałki rozpoczynającą i kończącą i tyle dwójek zapałek, co kwadratów. A tych kwadratów mamy raz, 2, 3, 4, 5, czyli mamy 2 razy 5 zapałek.
Razem 12 zapałek jest potrzebnych na zbudowanie takiej oto figury. Teraz przejdźmy do wyznaczenia samego wzoru. Należy spojrzeć na nasze przykłady. Zawsze występują dwie zapałki. Jedna zaczyna, druga kończy figurę. Widzisz, to są te dwie. Czyli wzór będzie zaczynał się od dwójki. No i teraz zastanówmy się, co należy dodać do tej dwójki. Tutaj zawsze mnożyliśmy dwa razy pewną liczbę. 2 razy 4, tutaj 2 razy 5. A co to jest czwórka w tym wypadku? Czwórka jest to ilość kwadratów, więc do tego należy dodać 2 razy n, gdzie n jest tą zmienną, która symbolizuje nam ilość kwadratów występujących w naszej figurze. Więc tak naprawdę wzór już jest wyprowadzony. Sprawdźmy sobie ten wzór dla n równego 3, czyli dla takiej oto figury. Powinno wyjść nam 8, no ale sprawdzamy. Mamy wzór i do tego wzoru w miejsce n wstawiamy trójkę. Otrzymamy 2 plus 2 razy 3. I po obliczeniu oczywiście wyjdzie nam 8, tak jak tutaj. Możemy teraz dać odpowiedź. Potrzebujemy 2 plus 2n zapałek.